Ojej, przegrana runda niestety. Dobra, kabelki zacząłem, bo tak zapomniałem w ogóle. Klaudia Jacob. Klaudia Jacob. Dzidzia. Dzidzia robi upload legitnie dla mnie. Klaudia Jacob, dobra. No unlucky, unlucky, przegrana. Kurde. Elektryk. Admin. Trzy osoby.
A pierdolę, nie zrobiłeś tego, chłopak.
Co się stało?
Jacob na moich oczach zabija.
Uhu, uhu,
Alano, nie, no przestań.
To? Nie.
No dlaczego jesteś taki Ale jak wchodzisz?
Wchodzę do elektryka, a on zabija na moich oczach.
No dobra, powiem wam, jak to było, żeby nie było.
Wydaje mi się, że Alano mówi prawdę.
Ja
Dobra, daj mi się wypowiedzieć.
No to ci się źle wydaje. Robiłem taski w elektryku u góry, taki ten przesuwnik i kabelki. Po czym y, chcę włączyć światła, a to, a tam Alano zabija Wiktora na jakby moich oczach. W sensie nie sprawdził, nie sprawdził w ogóle, czy ktoś
Ja robiłem-
Słuchajcie mnie.
jest w błąd.
Co, co powiedział Jacob tam
Y,
Zabiłbym, nie sprawdzając elektryka na pewno.
Alano?
Crewmateci,
No ale Alano, ty to jesteś łeb, no wiesz.
Jacob, poczekaj. Wyjebmy Jacoba i w następnej rundzie wyjebmy Alano.
What the fuck, ale za co?
i... Ale poczekaj, posłuchaj mnie. I mamy wtedy jednego impostora i na pewno to wygramy.
No nie, to jest bez sensu akurat.
No nie, bo... Ty
No Jacob jest impostorem,
No ale, no dobra, no to, no dobrze,
Słabo przeciwko
Ej, dobra, to znaczy, że Jacob jest impostorem, bo jeśli...
no to w takiej sytuacji, jeżeli nie chcecie...
Mi, mi też się wydaje, że Jacob jest impostorem, ale...
Właśnie to jest
Nie, ale nie, nie.
Bo on za bardzo naciska.
Jaka standardowa zagrywka?
Jeszcze.
Nie.
No dobra.
Dobra, głosujcie na mnie, w chuj tam mam.
A byłeś?
Nie.
Czyli byłeś.
Nie mów.
Dla mnie to Alano, ale tylko moje zdanie.
No to wyjebiemy go też. A Aragorn jest drugim.
Ej, nie, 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 nie. Dwóch impostorów na Alano dało tylko. Czyli Alano jest czysty.
Mówiłem, że na Jacoba najpierw.
Nie wiem, dla mnie to Alano, szczerze, no. Jacob mówił sensem, Alano co mówił? Nic nie mówił. Nie wiem, bez sensu dla mnie takie głosowanie Damian, Jestra, Alano, dobra. Nie wiem, dla mnie, dla mnie mówię, dla mnie Alano. Dla mnie Alano jest impostorem. Ale... Alano. Dobra, Alano, ja sobie stąd idę od ciebie, nie żeby coś. No i... Dobra. Nie, tam nie idę. Mary. Elektryk, jedna osoba. Jestra. Cicia. Dobra, to był dobry strzał w takim razie. Mary tu była.
Mer jest czysta. Co?
Sound resumed.
Eee, dobra, podby dwie... Nie, przepraszam, to jedna osoba.
Wiem, kto jest impostorem.
Kto jest impostorem?
Eee, zostawiłam jabłko z Alanem.
To chyba nie.
O, właśnie też mi się tak wydawało, że Alano jako ostatni przybiegł.
Eee, Alano zgasło światło.
Gdzie było A gdzie było ciało?
Gdzie byłem teraz? Byłem teraz w adminie i szłem do elektryka.
Cicho bądźcie. Ale zamknij się, Boże, daj mi coś powiedzieć, ja pierdolę.
Ale nie, Alano, ty szedłeś do admina z dołu.
Byłem w adminie i potem...
Ty, Aragorn, też się ucisz, bo też na ciebie mam haka, ponieważ, już mówię dlaczego. Eee,
A gdzie było ciało?
No, nie jaka agresywna powiedz. No. Jak...
Alano zostawiłam z jabłkiem w reaktorze, jak zgasło światło i nie wiem, gdzie oni pobiegli. A Aragorn wydaje mi się, że jest impostorem, bo bronił chyba Jacoba, nie?
Znaczy, wydawało mi się, że, że tego właśnie, że...
Odrobina.
W sensie ba bardziej logicznie mi mówił niż Alano, że... Alano sobie powiedział, że, że...
No nie mówił logicznie, tylko darł się.
W sensie wydawało mi się ta teoria bardziej logiczna, że wie, że Alano tak wie, że wiadomo sobie przybiegł, zabił i chciał uciec, a Jacob tam stał na górze i o. To było, wydawało mi się bardziej logiczne, ale najwyraźniej Jacob był y, czysty.
Tylko gdzie było ciało?
Ciało było praktycznie, praktycznie tam, gdzie w pierwszej rundzie prawdopodobnie, czyli przy, przy elektryku, w elektryku.
Czekaj, czy teraz jest...
No dobra, no ja byłam...
No to ja byłam po prawej stronie teraz.
Mm, tako, byłam na pewno w elektryku pierw z Aragornem. Było zgaszone światło. On wybiegł z elektryka, zgasło, zgasło, zgasło światło, on wrócił do elektryka, ale ja już włączyłam światło, poszłam zrobić zadania w tym elektryku, kabelki i ten.
Ogólnie i tak nie możemy wotować teraz.
I... Dobra, ale chcę tylko powiedzieć, że tak, ja wybiegam z tego elektryka, pobiegam na kamery i mijałam się tam z Alanem i z Aragornem.
E, I nie wiem, czy Dzizia, ty nie byłeś na e, kamerach. Czy
Byłem, ale to dawno.
Dzizia był na kamerach.
byłeś?
Ale to dawno.
Byłeś i właśnie...
Ja, ja z Dzidzią byłem na chwilę.
Czemu wy mówicie o początku rundy?
Skończyłem teraz przy weaponsach, ale powiedzcie mi, teraz był Alan lekko podejrzany?
Nie, bo chodzi mi o to, że właśnie Alan pobiegł na dół za Aragornem.
No, no.
Dobra, ale no, gdzie ty skończyłeś?
Ale słuchajcie, teraz jest Alano podejrzany.
Ja, no, ja byłem w drodze do, admin, do elektryka, byłem w adminie zobaczyć i potem z Aragonem bieg.
A na chuj ty chodzisz tak często do tego admina? Już chyba trzeci raz w tej rundzie.
No a patrzę, czy nie ma ciała gdzieś, no.
No ja...
Chodzę, robię questy i robię...
Ale dobra, dobra, cicho. Weźmy, zróbmy skipa, bo jest siedem osób.
Ale i tak na pewno to nie jest Alan, bo przecież Jacob jest impostorem jednym, bo przecież jest tylko jeden kill, tak to by było na pewno z dwa kille, jakby było dwóch impostorów, tak mi się wydaje.
No, no nie, no też mi się tak wydaje.
Albo grają na safe.
E ewentualnie ktoś robi alibi sobie.
Więc na pewno to nie może być chyba Alan.
No.
No.
Nie wiem, sas na Aragorna według mnie, jak tak.
Ja też mocno sasuję Aragorna, bo on bronił Jacoba jednak, który był impostorem.
Spoko. Ja tam...
On też tam pobiegł ogólnie.
Znaczy ja wiedziałem ciało na adminie, więc wydawało mi się, że tam będzie. No i pobiegłem i no, było.
Sound muted.
No dobra. E, no spoko, podejrzany jestem. O Jezu, serio już światło? To wyłączę tak światło tak na samym początku, ja pierniczę. Nie mam pojęcia, kto jest drugi, to jest najgorsze. Damian, Alano, w Shieldsach, Shieldsy, admin, Shieldsy, storage, weapons, security, engine.
Bo lamusy, włączyłem taska.
Co jest?
Dobra, pozy...
Nie wiem.
Co?
Ej, ja mogę gadać? Bo przecież kurwa...
Co jest grane?
Nie, nie możesz, masz, masz buga, nie gadaj.
Ale...
Co?
Nie gadaj.
U mnie, u mnie, u mnie żyje. Aha,
Zajebali, zaraz będzie na szaro, zajebali ją podczas zgłoszenia.
czyli mamy dwóch impostorów.
No.
Dobra, czyli mamy dwóch impostorów w takim razie.
Czyli to jest Alano.
Czyli Alano musi być.
Ta.
I Aragorn.
Na vote Alano.
Jak Alano?
Alano, jesteś, jest dwóch impostorów, bo zginął Jestry i zginęła Klaudynka.
No, czyli Alano i Aragorn, tak?
Jak? No jeden był.
Nie, bo zginął Jestry i zginęła Klaudynka, znalazłem ciało Jestra.
No to chwila, Alano i na to wygląda, że Aragorn, bo jest najbardziej stosowany.
Tak, też mi się tak wydaje i on pobiegł w ogóle i nagle ciało zgłosił.
Bo, tam, bo, były dwie, bo były dwie osoby w Upper Engine.
Nonsens.
I czułem, że tam będzie trup i tam był trup Jestra i... Tylko nie wiem, kto jest drugim teraz w takim razie, czyli Jacob był.
Ty, ale, ale ten Jestry wybiegał z Damianem razem.
No ty.
No to dobrze.
Z, z elektryka.
No, wiem, ale nie wiem, gdzie Klaudia zginęła. S.
E, nie wiem, reportować?
Tak.
O.
No to i tak. O, dobra.
Dobrze, czyli przemawiajmy, czyli miałem rację, że Jacob nie był killerem, tylko był nim Alano.
No i teraz kogo możemy?
To bo po pierwsze to jest fakt. Czyli, że Jacob był najwyraźniej czyściutki. Mm, kurczę. A w ogóle nie powiedziałem, gdzie było ciało.
No jak powiedziałeś, w Upper Engine.
Mówiłem?
Mówiłeś.
Mówiłeś tak, że gdzieś tam dwie
Hmm.
Że tak.
osoby tam były.
Mhm.
Że zobaczyłeś na adminie. Ja właśnie czekałam na ciebie. Myślałam, że może zwentujesz, ale ciągle patrzyłam na ciebie i pobiegłeś nagle na górę.
Znaczy ja się zdziwiłem ogólnie właśnie, że dwa trupy, że Klaudia tego sobie umarła nagle, czyli no, czyli Alano i ktoś jeszcze. Tylko kurczę, kto może być drugim? Zakładam, Mer, że to nie jesteś ty w takim razie. Tylko kurczę, nie wiem gdzie Klau- nie wiem gdzie Klaudia padła, to jest problem.
Na pewno gdzieś koło security, bo ona wybiegła z, z elektryka na lewo.
Ja, ja ją ostatni raz... Ja ją ostatni...
I właśnie Damian pobiegł tam na lewo, dlatego mi się wydaje, że to może być on.
Nie! Ja pobiegłem na prawo.
Nieprawda, na lewo pobiegłeś.
No, na początku pobiegłem na lewo, ale się cofnąłem na prawo.
A Dzidzia, gdzie ty byłeś, Dzidzia? Jakoś cicho jesteś.
No bo oglądam streama, przy raporcie tamtym byłem z Matejem. Biegałem do ostatniego taska, do...
Mm.
Dołek.
Powiedz mi dzisiaj, gdzie byłeś, jak, jak zgłaszałem ciało jabłka?
Jezu, ciało jabłka to które <laughs> było?
Drugie.
O kurde, ja sama nie pamiętam.
O kurde, czekaj.
Kur... Po co ci takie
Gdzie ono było?
Pierwsze ciało to było Wiktora, wtedy weźmy Jacoba, zostało
informacje?
Gdzie było? Ale
osiem osób,
Tak, tak.
gdzie było jabłko?
drugie, cia- drugie, drugie jabłko i teraz padła Klaudynka Jestre.
Potem jabłko z, w elektryku bodajże.
Dobra, czekaj, jabłko to był w elektryku, tak czy gdzie?
Tak.
Tak.
O Jezu.
Gdzie byłeś wtedy?
Sam nie pamiętam, gdzie ja byłem.
W weaponsach. Chyba.
Jesteś pewien, że byłeś w Weaponsach?
Nie wiem.
A nie byłeś przypadkiem w adminie?
Albo w... Nie wiem.
Dobra, whatever, tak czy siak skipnijmy.
Dobra, i tak jeden zostaje, więc...
Tak.
No, ja mam ostatnie ciało.
I tak jak...
A i tak na taski wygramy. Duszki, róbcie taski.
I, współ... I współczuję Jacobowi, tylko ja w niego nie wierzyłem, bo miał logi logiczny, logiczny tego, logi...
Dobra, skip, Damian.
Dzięki.
Kto zagłosował?
Spoko.
Ja.
Na Aragorna.
Ja żartuję. Skipnąłem.
Ale na Aragorna.
Nie robię wam tasków, chuj wam w dupę.
No ja skipnąłem.
Spoko, Jacob, szanuję.
Róbcie taski i wygrywamy na taski.
Ech, dobra, czyli to było dwieście. Kto tak debilnie wyłącza światło?
S?
No tak nie
No
To był.
miałem szans.
kurwa.
Damian.
Damian.
Co?
A, i co? Mówiłam! Miałam rację.
Ale idealnie w timing zrobiłem Klaudię.
To niezłe kikowanie Alano, niezłe.
No, miałam rację.
Ale że impostor z Klaudynką? Uhuhu, uhuhu.
Proszę pozycje końcowe.
E, przy Weaponsach z Jacobem.
Dobra, Jestre.
Kafeteria przy stoliku z kimś, chyba Mary widziałem.
Wiktor?
Nawigacja.
Mary?
Ona jest awk. Ona powiedziała, że idzie do dwóch.
Dobra, Dzidzia?
Klaudia, czekaj, mamy na Klaudia. Gdzie byliście w tych weaponsach?
Biegliśmy do góry, prawda, Jacob? Od O dwa biegłeś chyba.
Tak.
A, No nie minąć.
Dobra, Dzidzia?
Ja wybiegałem z weaponsów.
Okej, Aragorn?
Admin.
Jacob?
No ja przy Weaponsach jestem.
Alano?
Nawigacja.
Dobra, ja znalazłem ciało na wejściu do elektryka. Z tobą chyba Jestre się mijałem u góry przy Medbayu, tak?
Nie, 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 ja, bo ja robiłem, ja zrobiłem, zdążyłem zrobić tylko weaponsy.
To z kim się mijałem? Bo ktoś biegł od y, Upper Engine'a do kafeterii.
Powiedz mi szczegół, jaki zapamiętałeś.
Nie zapamiętałem, tylko widziałem, że ktoś przebiegł, bo mapę miał otwartą.
Kurwa, to czekaj, tak.
No.
Mary, ten Klaudynę, Jacoba mogę potwierdzić.
Ej, jak coś, ja ze dwóch mówiłam, że jestem, nie? To teraz awkowałam.
No, powiedziałem im.
No, okej, okej.
Dobra, okej.
Nie widziałem Wiktora, Dzidzi, Alano, ciebie, Jabłko i Aragorn.
To tutaj tylko ci, co po prawej stronie byli, mogą być wyczyszczeni, ale jest tylko jeden kill, więc tam też może impostor być.
No, chociaż self-report jest szansa.
No to raczej.
A gdzie kill w ogóle?
No też jest szansa.
Ja widziałem Jestrę z prawej strony i raczej nie poszedł, jakby nie zdążyłby. Do...
Ziemędaja, a.
Wiktora wywaliła.
Ziemędaja zginął niestety. No to...
Co ja? Kto mnie wyzywa?
Dobra, skip.
Mówię, Ziemędaja zginął.
Czyli?
Tam jest ziaja, krem na śliskie jaja, nie wiesz?
<laughs> A, dobra, ja zrobiłem coś innego.
Kto podejrzany jak coś?
Ty.
Alano.
Co ja?
Nikt.
Okej.
Pierdol się, żulu.
Damian jest podejrzany.
Okej.
Zium. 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 Siup. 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 Zium. Całą rundę na kamerach sobie przesiedzę. Tra la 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 la.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziewięć, dziesięć, dobra. Klik.
Sound resumed.
O nie.
Pozycja.
Ja wybiegłem z jabłkiem z Medbaya. A wcześniej byłem po lewej stronie, w reaktorze i na Cam Security.
Agresywna.
Po prawej stronie.
No, po prawej stronie gdzie?
Byłam w nawigacji wcześniej.
Aragorn, a gdzie ty byłeś w tym medbayu, bo ja sobie nie przypominam ciebie.
Końcowo. Komunikacja.
Ja klikałem na próbówki.
Aha, to może przeoczyłem.
Jestre?
Ty też miałeś.
Widziałeś mnie w adminie, jak robiłem do upload.
Dzidzia?
Teraz jestem w reaktorze wybiegu.
Aragorn był z y, Damianem, tak?
Ja byłem...
Nie, Damian, Damian umarł w pierwszej rundzie. <laughs> Ja byłem z jabłkiem.
Ale zwróć, z jabłkiem. Jacob?
W reaktorze jestem.
A i jabłko jest tam. Ciało ogólnie jest w adminie przy wencie. W adminie wróć, w elektryku.
Gdzie?
Czekaj, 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 czekaj.
Nie, nie.
A jak ty znalazłeś ciało w elektryku, jak ty poszedłeś w górę na medbay? <clears throat>
Nie, nie poszłem na górę na medbay. Poszłem w dół.
No nie wiem, ja widziałem, że poszedłeś w górę, ale może mi się coś pojebało, bo robiłem w sumie upload.
No to przed chwilą widział mnie Dzidzia i Jacob, bo się koło reaktora kręciliśmy.
No, dokładnie. Oni nie mogli raczej tego zrobić.
Ja w, w ogóle, Jacob, ty też miałeś takiego buga, że nikogo nie było na kamerach, a się świeciły?
No.
Czy to tylko było na
Tak,
Agresywna, a gdzie ty
kamerach?
Ja byłem
tak, tak.
poszłeś na początku rundy?
na kamerach wcześniej, ale to wcześniej.
Boże, ja biegałam po całej mapie, nie wiem. Ja, aha, na początku byłam w storage'u, napełniałam paliwko, to pamiętam, bo...
Nie byłaś w nawigacji.
Tak, i byłam w nawigacji.
I pobiegłaś w dół.
Ja ogólnie po prawej stronie się trzymałam.
A t- Klaudyna, a potem z nawigacji gdzie pobiegłaś?
I nawet jak był w dół, i nawet jak był reaktor, to ja byłam w komunikacji.
Okej.
Yy, I jak był zrobiony reaktor, to teraz kurwa nie pamiętam.
Okay. Chuj i skip.
A, a ty, no zwłaszcza, że padł znowu jeden kill i no i Wiktor tego mógł ewentualnie być im więc.
No to też prawda.
No nie możemy zakładać tego, że był, ale ja bym skipował, bo to jest siedmiu i jest niepewna sytuacja.
A, a czy, no tak, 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 ale jest nas i tak, i tak siedmiu, więc...
Nie wiem, ja mi się wydawało, że jakieś zielone, zielone ciało wskoczyło na wenta w
A to tak mówię.
Nie, jab, jabłko nie mógł, jabłko nie mógł, Alano jest sas, sas, dosyć
reaktorze.
A J J J J Jacob robił pa, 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 pa,
mocno.
Halo.
pamięciówkę.
Imo Klaudyna
Ale że, ale że dwie osoby zagłosowały na Alano.
Ja dałam na Alano, bo mi się też wydaje, że...
A ja dałem skipa.
Ja też dałem na Alano, ale tak z zasady.
A ja dałem skipu.
A ja dałem random vote'a.
Uhuhu. Kurde, czemu Klaudia wyłączasz już tego światła tak szybko? Niedobrze, niedobrze. Dobra, stoimy przy tym panelowym adminie. Dobra. Dobra, nikt nie wyłącza tych świateł. Co w kafeterii? Co tu tak? Boże, o, jest.
Długo stałeś przy tym elektryku?
Nie, ja dopiero podbiegam.
No właśnie nie wiem, bo ta, ja się w ogóle nie strzeliłem, że...
Ja zbiegłam z góry, bo ja podbiegam do góry, żeby czy, czy, czy ktoś nie stoi albo nie padł.
Co?
Co?
Ja się zamontałem, bo w ogóle się zamyśliłem, bo piszę z kimś i <laughs> pobiegłem robić taski do góry <laughs> zamiast elektryka i stanąłem przy elektryku i się cofnąłem i ty przy światełkach stałaś.
Ble, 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 ble.
No mów, jest źle.
No dobrze, ale po co jest to emergency w sumie?
A, żeby cooldown zmniejszyć.
Aha.
No, jeszcze nikt się nie pocił, to ja zacznę.
No trochę taki metagaming.
No, no. <laughs> Nie no, tak szczerze to nie wiem, kurwa.
No spoko.
Imo Alano to nie może być, bo by mnie odjebał po ciemku, tyle mogę powiedzieć.
Uuu, czyli jesteście duo, rozumiem.
Dokładnie. Głupi i głupszy.
Ale jeden głupszy od drugiego, czy drugi głupszy od pierwszego?
Eee, czekaj. Głupszy od pierwszego. O, Aragorn, ale Morsem nie wysyła wiadomości.
Przepra przepraszam.
<laughs> Morsem.
Ale że znowu dwa głosy na Alano.
O, ale że gdybym dał no to by wyleciał kur.
No wiadomo od kogo.
Boże, jabłko, odpierdol się ode mnie, żulu.
Cicho
Ty tam, idź się wyśpij.
Malinowy nosie, ty!
Komuś
Dobrze. Um, kurde, czemu tego? Eee, dobra, o Jezus, czemu na komsy wyłączyła? Dobra, klik, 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 klik. Nie wiem, czy będzie dobry pomysł.
Mhm, trochę przypał. No i mi napisała, że odnosi coś do double killa, nie? Klik. O kurwa. Nie.
No. No to było aż głupie, no. Co powiesz, Aragorn, na swoją obronę?
A, co ja sam mówić?
No nie wiem, kurwa, jak ja widziałem, że tam ciało leży, a ty nie widziałeś biegnąc, no to tak trochę dziwne.
Ej, gdzie było ciało?
Ja wychodziłem z medbaya, byku.
W... Ty wybiegałeś w tym momencie z kafeterii, więc tym bardziej.
Oj nie, to tak nie było.
Bo ogólnie ktoś ładnie wentował tam w tym
Dobra.
User left your channel.
trójkącie Medbay, Electric, Security. Głównie między Medbayem a Security wenty leciały.
Co?
Co?
Bo byłem teraz na adminie i ktoś chyba tam wentował, głównie między Medbayem i Security, bo było coś takiego, że jest główka w Medbayu, od razu się pojawia w Security, potem biegnie przez górny silnik i chyba z powrotem do Medbaya biegł.
A wiesz, że mogłeś dwie osoby widzieć, nie?
No właśnie, tylko że zostało nas pięciu, tak? Ja jeden byłem w adminie. Było na początku trzech w elektryku.
Ja, Dzidzia, Klaudyna.
Ta.
Okej, Dzidzia nie żyje.
Aha.
Ja pobiegłam na reaktor.
Dobrze. I kto wtedy był w Medbayu?
Mimo Klaudyna, Aragorn. Ja byłem w tym momencie w Medbayu.
Imo, kurwa, jest Aragorn.
Aha, dobra Klaudyna, polecisz następną, najpierw poleci Aragorn.
Dobra, weź mnie nie wkurwiaj, bo ci wyjebiliście zaraz.
Dobrze, a Jacob, gdzie ty byłeś w ogóle?
Ale w sensie?
A.
No, gdzie skończyłeś?
Gdzie skończyłem?
Mhm.
A, reaktor.
Jabłko, ty byłeś cały czas na tym panelowym adminie?
Tak, po tym jak były trzy osoby w storage'u, ja biegłem na górę, wbiegłem na admina i tam cały czas siedziałem.
Dobra, ile osób widziałem, widziałeś w kafeterii przed chwilą?
Dwie albo jedna, już nie pamiętam, chyba jedna była.
No dwie, bo wbiegł tam Alano, a Aragorn mu
A, dwie.
A dlaczego mówisz
przypierdolił pałą w głowę.
A, dobra.
propagandę? Chwila, chwila. Jeżeli zgłosiłeś ciało w kafeterii, to wiadomo, że były dwie osoby.
No.
Bo już nie jestem pewien, bardziej się skupiłem na medbay, elektryk i security.
User joined your channel.
Dobra, debatujcie, ja idę na fajkę, bo wiem, że zaraz będzie jeden albo mnie wyjeb...
Dobra, bo jest czterdzieści pięć sekund, a wy do niczego nie dochodzicie.
Wyjebcie mnie, albo wyjebcie Aragorna, prosta sprawa. Idę na fajkę i rozwiążcie to.
Mi się wydaje... No idź, idź.
Ale i tak was będę słuchał cały czas, więc kurwa, spokojnie.
<laughs> Nie wiem.
Ja tylko nie będę dostępu do klawiatury.
Mi się wydaje, że
No.
yy, impostorem możesz być ty.
Że przedłużasz w chuj i wyjebcie Aragorna. Bo ja wychodziłem z Medbaya do kafeterii, a on mówi, że był w Medbayu.
Znaczy, dla... ja uważam, że to jest Jestre Klaudynka.
O kurwa, trójkąt wzajemnej adoracji, ja pierdolę.
Ewentualnie jest Jacob.
A Jacob
Mi się wydaje, że jest i Aragorn i ja bym dała na czarnego, bo mnie wkurwia już.
Ewentualnie jest Jacob.
Aha, dobra. O, kurwa, zaimponowaliście mi, panowie.
I panie.
No i zobaczymy, czy dobrze...
Nie, bo pani zagłosowała na czarnego.
No właśnie.
Zobaczymy, czy dobrze zagłosowaliśmy.
Pani jest rasistką.
No na ta kurwa.
Amatorzy, kurwa.
O, Makowiec przyszedł.
O,
Hmm. Nie idę sam.
Ej, co jest? Jak ty przeszko- przeskoczyłeś przez te drzwi?
Nie są lagi.
Jest, jest ping.
Jest dwieście pięć.
Aha.
Kurczę, <clears throat> ciężko może być. Ech, ciężko może być, co tu Klaudia może zrobić, no.
Nie. Ej, następnym razem jak będę miał...
Unlucky.
Łatwo.
Ej, słuchajcie, słuchajcie. Następnym razem, jak będę miał ochotę go nie